Cześć, witajcie serdecznie na stacji benzynowej teraz, bo jesteśmy w trasie do Muzeum Motoryzacji w Oławie. Naprawdę niesamowite miejsce, zaraz się tam przeniesiemy. Słuchajcie, to jest miejsce, gdzie jest kolekcja ponad 100 samochodów, nie, przepraszam, 100 motocykli i 300 samochodów. Bardzo, bardzo wyjątkowych, ale to jak niesamowite jest to miejsce, zobaczycie na miejscu. Wybaczcie, jak się rano rozmawia, to właśnie tak jest. Antyka, można to tak jakoś... Zgadza się. Tak jak widzicie, pojechałem z Antkiem z kanału Z kamerą wśród gratów i Jędrzejem, co mocno urozmaiciło tą podróż. Zamówienie 44!
A gdzie mam to zrobić?
Dupie.
Wsadzić? O!
Kawa ostry miał cienki bras! A to dalej mam nagrywać?
Nie. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Jest naprawdę tak niesamowite <laughs> miejsce. Za chwilę tutaj porozmawiamy z osobami, które są odpowiedzialne za to muzeum. Aktualnie to, co teraz w tym miejscu, w którym się znajdujemy, to nie jest hala muzealna, to jest zupełnie w innej lokalizacji. Tutaj to jest po prostu taki warsztat i zobaczcie w ogóle jeszcze za mną, jaki ciekawy pojazd jest na podnośniku. Dobra, także jestem zajarany, a dopiero <laughs> wszedłem i tylko widzę po prostu, co tutaj dookoła się znajduje, także zaraz dam wam relację. Wizyta w tym miejscu naprawdę wzbudza niesamowite emocje, a chciałbym tylko przypomnieć jeszcze raz, że my nadal nie jesteśmy w muzeum, tylko w jakimś tam takim garażu, w którym się naprawia te samochody. Prześliczny Star 25, który jest w trakcie restauracji, a za nim stoją fabrycznie nowe Mazdy. No i powoli wchodzimy do muzeum, wejście do muzeum już zapiera dech w piersiach, motocykle, które wiszą pod sufitem, no i oczywiście gwiazda wieczoru, czyli pan Leszek. Weszliśmy na werandę, z której widać ogrom tego muzeum. To jest jedna z trzech hal, na której stoją te wspaniałe samochody. Całe muzeum jest bardzo interaktywne i poza tym, że auta po prostu stoją, to możemy zobaczyć różne ciekawe wystawy. Słuchajcie, chodzę tutaj po Muzeum Wena w Oławie razem z panem Leszkiem i tutaj z ekipą, z którą przyjechałem i znalazłem w końcu samochód dla mnie na mój rozmiar. Widzę, że tam jest silniczek obok. Co, nie no, co to jest za wymysł?
To jest silnik od Simpsona.
Aha.
Simpsona chłodzony jest dodatkowo jeszcze wentylatorem, tam założony jest wentylator, bo w pomieszczeniu jest sprzęgło, jest hamulec, jest gaz, prawda.
Mhm. Ale to jest jakaś samoróbka ten pojazd.
To samoróbka, pan nie mając prawa jazdy i nie tego, sobie sam na garażu
Wyklepał.
wyklepał, takie skonstruował, także
Niesamowite.
jest No bardzo fajne.
Mają ludzie pomysł.
No i jak mówię, tak stara, dach był, tu jest dach klepany młotkiem.
Dokładnie. Poza takimi malutkimi, dziwnymi samochodami robionymi własnym sumptem, możemy tutaj znaleźć również wyjątkowe egzemplarze zachowane w świetnym stanie, luksusowe, sportowe, starsze i nowe samochody. Panowie, powiedzcie, poza samochodami widzimy tutaj całą masę motocykli, skuterów. Co tu jeszcze mamy?
Jednośladów maści wszelakiej.
No i zaraz będą rowery. Tu jest druga osa, to jest osobiście moja.
Uważaj, bo masz WSK za plecami.
Osobiście moja osa, to jest 175.
I to też kolejne niespełnione marzenie WSK Dudek.
No motocykli tutaj jest naprawdę od groma i mimo tego, że ja aż tak się na nich nie znam i nie do końca wiedziałem, co widzę, to zapiera dech w piersiach. Panie Leszku, to są wszystko samochody w oryginale?
Tak, tak. No nie ma tu jakichś takich podrób, żeby tego. Chodzi o to, że no ma swoją wartość, nie? Oryginalny, prawda? No trzeba było dokupywać, dorabiać jakieś tam rzeczy, żeby po prostu miało to wygląd. A największą ma wartość, jeżeli dany pojazd ma swój oryginał. Wiadoma sprawa, tak dzisiaj Jaguar przyjechał, który naprawdę ma wszystko oryginalne, tak jak mnie stworzyłeś, tak mnie masz, prawda? No. Tu syrena jest taka właśnie też w oryginale, tylko jeszcze jest znak zapytania, czy setka, czy 101, bo z tego względu, że albo podmienione kanapy były, bo po kanapach to rozpoznałem, nie jestem takim aż dalece znawcą, ale nie podoba mi się to, że po prostu ja bym bardziej dał to na 100, na setkę. 101 miała już dzieloną kanapę.
No brak słów po prostu. To jest tak dużo, tak dobrego.
Brak słów.
Wiesz, że to grzeje moje serce.
O, i maluch. To jest ten element, o którym Wam mówiłem, czyli interaktywność tego muzeum. No spójrzcie, jak fajnie odwzorowali niestety nieistniejący już napis na fabryce samochodów osobowych. A tego Stara moi widzowie powinni kojarzyć, albo bardzo podobnego, czyli Star 266, który jechał w rajdzie Paryż-Dakar, tutaj wersja turbo. No i co? Kto z Was widział tak długiego Fiata 125P w wersji kombi? Takie perełki tylko w muzeum w Oławie.
Dobra, Antek będzie wsiadał do jedynego i pierwszego takiego pojazdu. Tylko nie uszkodź, bo drugiego nie ma. Antek, gdzie teraz jesteś?
Ja jestem w Jelczu Oławskim, tak zwanym, jedynym takim wyprodukowanym własnym sumptem pojeździe i przyznać muszę, że pozycja za kierownicą jest nieco specyficzna. Znaczy w pedały trafiam, kolumna kierownicza nieco przeszkadza we wciskaniu hamulca, ale jak wiadomo hamują tylko słabi. Poza tym doskonała widoczność we wszystkie strony, zwłaszcza tutaj przez te boczne szybki. Chciałbym Państwu powiedzieć, że uważam, że taki samochód powinien wejść do produkcji. Może z nieco niższą podłogą w tym miejscu, poza tym wad nie widzę.
Ośrodek wypoczynkowy Leszkowo-Zdrój i wspaniała przyczepa niewiadów do malucha, a tutaj ostatni wyprodukowany maluch. I poza tym, że mamy ostatniego malucha, to mamy całą, całą ścianę Fiatów 126P. To jest takie marzenie dużych chłopców. No i jeszcze na koniec elektryczny maluch. Słuchajcie, już przeszedłem całe muzeum i jestem pod ogromnym wrażeniem jakości tego wszystkiego. To nie jest muzeum, gdzie stoją sobie samochody i ktoś na kartce A4 wydrukował, że to jest takie autko, to jest takie, tylko naprawdę jest to dosyć mocno interaktywne muzeum. Mamy tutaj tak przedziwne, wyjątkowe i jedyne w swoim rodzaju okazy. I jestem tak dumny, że w Polsce dzieją się takie inicjatywy, że takie rzeczy powstają. Trzeba to wszystko wspierać. I na pewno jeszcze tutaj wrócę i chciałbym dla Was zrealizować już taki naprawdę porządny, bardziej dokumentalny film, także bardzo mi pomożecie, jeżeli ten film skomentujecie i zasubskrybujecie ten kanał, żeby za jakiś czas zobaczyć już taki, mówię, dokument o tym wspaniałym muzeum. Dziękuję.